Sylwia Rzeczewska, witam Państwa w bloku ogłoszeń. Tradycyjnie startujemy od informacji na temat dyżuru radnych Rady Miasta Wąbrzeźno. 28 kwietnia w godzinach od 15 do 16 w pokoju numer 9 Urzędu Miasta dyżur pełnić będzie radny Karol Eichberger. Sprawdźmy teraz, jakie wydarzenia powinny zainteresować Państwa w kolejnych tygodniach. Już jutro, 23 kwietnia, obchodzimy Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. Z tej okazji w ramach promocji czytelnictwa Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Wąbrzeźnie proponuje kiermasz książki za symboliczną złotówkę. Z kolei 30 kwietnia o godzinie 17 zapraszamy do Wąbrzeskiego Domu Kultury na kolejną wystawę malarską. Tym razem autorem jest wąbrzeźnianin, którego twórczość jest znana większości mieszkańcom. Podczas wernisażu zatytułowanego Wąbrzeźno subiektywnie rysunek podziwiać będziemy mogli głównie miejsca i detale naszego miasta uwiecznione ołówkiem i piórem. Przypominamy, że do końca maja można głosować na podwórko Nivea. Zrobić to możemy na stronie internetowej nivea.pl i co najważniejsze, oddać głos możemy raz dziennie. Natomiast do 15 maja w Wydziale Rozwoju Miasta możemy zgłaszać kandydatów do statuetek burmistrza. Zasłużony mieszkaniec, firma czy organizacja odbierze nagrodę jak zwykle podczas obchodów Dni Wąbrzeźna w jednej z trzech kategorii: mecenas kultury i sportu, lider przedsiębiorczości oraz aktywny obywatel bądź aktywna organizacja. Dodatkowo burmistrz może przyznać również statuetkę w kategorii nagroda specjalna. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej Urzędu Miasta. Już teraz możemy zaprosić Państwa do uczestnictwa w obchodach majowych. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej 2 maja jak zwykle rozpoczniemy od przemarszu z placu Jana Pawła II na stadion MKS Unia, gdzie już po raz 19 odbędzie się Bieg Konstytucji. Natomiast 3 maja tradycyjnie odprawiona zostanie uroczysta msza święta, po której delegacje złożą kwiaty pod pomnikiem żołnierza polskiego. Wśród majowych atrakcji nie zabraknie także wydarzeń kulturalnych. 2 maja o godzinie 16 w Wąbrzeskim Domu Kultury będziemy mogli bawić się przy śląskich szlagierach.
Zapraszamy Państwa na Śląską Biesiadę do Wąbrzeskiego Domu Kultury. 2 maja, godzina 16. Wystąpią gwiazdy szlagierów telewizji TVS, Grupa Fest oraz kabaret Grzesia Stasiaka.
Pyrsk, ludkowie, to jŏ, Grzegorz Stasiak, no tyn wesoły instruktor abo Alojz, co leje Bercikowi te piwo. Zaprŏszōm wŏs wszyskich do Wōmbrzeźna na Ślōnskŏ Biesiada.
Bilety w cenie 30 zł w przedsprzedaży do nabycia w Wąbrzeskim Domu Kultury.
Można także nabyć bilety grupowe powyżej 15 osób w cenie 20 zł, a bilet w dniu koncertu będzie kosztował 40 zł. Przypominamy, że kasa WDK czynna jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 12 do 16.